Za chwilę rozpocznie się finałowy pojedynek.
Tak, jedna para koreańska, jedna chińska. Zobaczymy dziewczyny prezentujące swoje style. U Korei jest też sporo zawodniczek defensywnych, chociaż nie sądzę, nie znam tych dziewcząt, ale nie sądzę, aby w debla doszła do finału zawodniczka defensywna, chociaż to różnie bywa. Didier Leroy, jeden z pracowników ITTF-u po prawej stronie tyłem, który generalnie jest odpowiedzialny za organizację turniejów z cyklu Pro Tour. Długo tego nie mógł przeżyć. <laughs> Tak, tam turnieje są organizowane rzeczywiście na bardzo, bardzo wysokim poziomie organizacyjnym. Jednocześnie to wszystko jest zagwarantowane. Można powiedzieć, nie liczą się z kosztami. Zresztą będąc przed olimpiadą w Londynie, przed Igrzyskami Olimpijskimi, będąc trenerem w Indiach, brałem udział w Mistrzostwach Azji. To muszę powiedzieć, że organizacja, to znaczy warunki na turniejach w Azji przewyższają wielokrotnie warunki, jakie panują na turniejach w Europie. Jest po prostu, można powiedzieć, że jest przepych. O, hotele 4-5 gwiazdkowe, sala, jedzenie, wszystko super. Z drugiej strony organizacja jest wręcz odwrotnie proporcjonalna. Organizacja to Europa, a już szczególnie Niemcy, no to bije na głowę Azję, a tam taka jest troszeczkę <laughs> wolna Amerykanka.
Już, proszę Państwa, przy stole dwie pary, chińska Liu Shiwen i Muzi oraz koreańska Seok Hayung i Jeon Jihi.
Nie wiem, czy jedna z Koreanek nie jest defensorką.
Zaraz się rozpocznie rozgrzewka, a później walka o zwycięstwo w World Tourze w Kuwejcie.
Zawodniczki atakujące i widać optymalne ustawienia, to znaczy lewa, prawa.
W tenisie stołowym najlepszym rozwiązaniem w grze podwójnej jest lewa, prawa. Tutaj Chinki widzę dwie prawe, Koreanki lewa, prawa. Już za naszych czasów to było wiadome, że lewa, prawa to jest optymalne rozwiązanie. Ja z Andrzejem byliśmy takim wyjątkiem, parą, jedną z nielicznych z czołówki światowej, która miała dwóch zawodników praworęcznych, ale to spowodowane było po pierwsze bardzo dużą sprawnością Andrzeja, no i tym, iż grał bardzo dużo backhandem, bardzo dużo backhandem odbierał serwów, co w związku z tym robił mi przestrzeń i tak to po prostu tak to było, że potrafiliśmy wygrać z najlepszymi parami na świecie.
Koreanki na Państwa ekranach.
W grze deblowej, w przeciwieństwie do gry pojedynczej, o dużo większe znaczenie ma odbiór podania, ponieważ no wiadomo, że się serwuje na jedną połowę i w tym momencie odbierający ma o wiele łatwiej. Może kierować piłkę tam, gdzie chce. Serw nie jest bardzo dużej jakości, a podstawowym właściwie uderzeniem w grze podwójnej to jest otwarcie flipem. To może być forehandem, tak jak przed chwilą właśnie tutaj zaprezentowała zawodniczka chińska, lub ewentualnie, tak jak powiedziałem, od 10 lat bardzo popularne i modne zagranie topspina flipa backhandem.
A teraz serwują Chinki.
Tak jak widać, obie pary próbują otworzyć grę. To jest najbardziej agresywne i jedno z pewniejszych zagrań w tym momencie. Koreanki, lewa, prawa, ustawione do forehandowo, szukają forehandów. Przy układzie prawa-prawa, jak prezentują zawodniczki chińskie, na pewno musi być to dużo, dużo lepsza gra backhandowa.
I to jak widać, 5 piłek rozegraliśmy i we wszystkich 5 piłkach było rozpoczęcie albo w ogóle akcji, czyli odbiór serwu był flipem lub od razu po pierwszej piłce, także tutaj to widać.
No, świetny atak pierwszej w światowym rankingu Liu Shiwen. Pierwsze cztery Chinki w rankingu światowym: Liu Shiwen, Ding Ning, Li Xiaoxia i Wu Yang. Natomiast tych zawodniczek, które to oglądamy, oprócz Liu Shiwen i jej partnerka Muzi, no zdecydowanie dalej w tym rankingu, podobnie jak Koreanki. Daleko poza pierwszą dwudziestką.
Tak, tutaj muszę powiedzieć, że nie są pozbawione szans Koreanki. No przede wszystkim dlatego, że prezentują ofensywny styl gry, który pozwala im granie lewa, prawa ręka. I tutaj widać, że od razu jedna zawodniczka jak otwiera grę, to druga już forehandem stoi i czeka. Troszeczkę w tym momencie utrudnione mają to zadanie zawodniczki chińskie. Jednak one sobie na pewno radzą z bardzo dobrym backhandem i ze swoją sprawnością. Tutaj widać, że już dwie piłki, które właściwie zostały rozegrane bez uderzenia flipem. Chinki zaczynają i wygrywają punkty. Piękne, piękne zagranie, wyczekanie, następnie bardzo głęboko do strony forehandowej. Jeszcze z takim wkręceniem nadgarstkiem. Bardzo trudne zagranie. Tak widać, że tutaj decyduje generalnie odbiór podania. Tutaj precyzja, agresja, wszystko może być w tym uderzeniu.
No, kapitalna wymiana, świetna kontra Koreanki.
Oj, piękna, piękna.
Patrzę na miejsca Koreanek w rankingu. Seok Hayung 22, 24 Jeon Ji-hee.
Troszeczkę za mało zdecydowania w tym uderzeniu.
I teraz Chinki w pierwszej grze pokonały debel japoński Miu Hirano Tomima 3-1.
Niezbyt.
No teraz wydawało się, że Liu Shiwen nie ma wcale takiej złej sytuacji, ale była źle ustawiona.
Tak, tak. Tak, była troszeczkę źle ustawiona, troszeczkę spóźniona, a jednocześnie bardzo duża rotacja dolna, której chyba nie doceniła zawodniczka chińska.
No i przestrzelony backhand. Uciekają na... Znaczy remisują w tym momencie. Wydawało się, że przy tej sytuacji, że Chinki będą mogły uciec na 2 punkty, ale nie, jest remis. 8-8, teraz taka krótka chyba porozumienie się, jaki będzie serwis.
Zakrycie rakietką ust, co by Chinki może nie zrozumiały.
9-8 dla Chinek, a więc interesująca, emocjonująca końcówka pierwszego setu. No, niestety, tym razem.
Nie wykorzystała sytuacji, tak, bo zawodniczka leworęczna bardzo dobrze skontrowała topspinem forehandem i teoretycznie łatwiejszą piłkę dostała jej partnerka. No nie wykorzystała, nie zdążyła się ustawić. Tak, i tu widać, że zawodniczki chińskie, to co powiedziałem, są zmuszone do grania więcej backhandem, ale grają tym backhandem bardzo dobrze. Bardzo dobrze rozgrywają, zaczynają dużo i mi się wydaje, że Koreanki powinny troszeczkę bardziej spróbować, już nawet troszeczkę bardziej przez środek stołu, jeżeli nie tak czysto do backhandu, agresywniej. Chociaż muszę powiedzieć, że ta gra jest bardzo, oczywiście stoi na wysokim poziomie i jest ładną, ładną grą.
Ale jest pewne odstępstwo jednak od tej zasady. Dwie praworęczne zawodniczki w chińskim deblu.
Tak, z tym, że one same w sobie prezentują tak wysoki poziom. Po drugie, no tym warunkiem to, co mówiłem w przypadku Andrzeja Gruby i mojego, jakie były. Bardzo dobre backhandy.
Ta, która teraz serwuje, czyli Liu Shiwen, jest no zdecydowanie najbardziej utytułowaną w tym gronie singlistką. To już wspominałem, numer 1 listy rankingowej, ale przecież ona sześciokrotnie wygrywała Pro Toury. Wygrała turniej finałowy w 2011 roku, wygrała Puchar Świata w 2009, 2012, a więc no, wiele, wiele tych sukcesów. Aktualna wicemistrzyni świata w singlu.
Tutaj na pewno lepszym rozwiązaniem dla Koreanek jest lub krótkie przebicie, lub zaczęcie flipem, backhandem lub forehandem. W momencie, kiedy grają dość długo i przebiciem, tutaj Chinki zdążają zagrać obojętnie czy backhandem, czy forehandem i tutaj już zaczynają mieć przewagę. Grają troszeczkę pewniej. Ta przewaga ustawienia Koreanek, czyli lewa, prawa, zostaje zniwelowana dobrą grą Chinek, a jednocześnie pewnością. 5-1, dość pewne prowadzenie. Odbiór bardzo blisko stołu, praktycznie pół ręki nad stołem. To właśnie charakteryzuje dobrych deblistów, to ci, którzy stoją bardzo blisko stołu, nie muszą się do tej piłki praktycznie poruszać do stołu. Wiadomo, że podanie jest w jedną połowę. Super zagranie ze zwodem. Wykorzystanie troszeczkę wyższego odbioru. No i cały stół chciał bardzo głęboko zagrać, ale to było dobre, dobre zagranie. Już tu Koreanka by nie sięgnęła tego.
Partnerka ta właśnie serwująca Liu Shiwen, Muzi, tak na dobre weszła do rosyjskiej reprezentacji w 2011 roku przed Mistrzostwami Świata w Rotterdamie. Wtedy tak, zupełnie nieoczekiwanie pokonała Li Xiaoxia, wygrała też z Guo Yue i Feng Yalan w tą pierwszą, znakomitą przecież ping-pongistką 4-0 i wtedy określona mianem czarnego konia weszła do tej reprezentacji, pojechała na Mistrzostwa Świata, swoje pierwsze Mistrzostwa Świata w Rotterdamie.
Do chińskiej?
Piękna akcja, proszę. I to właśnie jest w wykonaniu kobiet możliwe. U mężczyzn ta gra jest zbyt silna. A tutaj piękna akcja, dużo, dużo piłek z rzeczywiście światowej klasy. Tak, to jest.
Tak, za bardzo do środka było to zagranie Chinek i troszkę ułatwiło to zadanie Koreance. Stała w odpowiednim miejscu, strzeliła tym forehandem bardzo ładnie.
W tej parze jest potencjał koreański. Jest potencjał, a z drugiej strony
One są bardzo równe.
po tak pięknej akcji następna akcja, gdzie teoretycznie łatwe zagranie, zbyt dużo prostych błędów. Tak właśnie jak teraz. Dobre rozwiązanie, topspin backhand partnerka. Strata dość łatwej piłki przez Koreankę. A nie mogą sobie pozwolić przy tak wysokim poziomie Chinek, nie mogą sobie pozwolić na rzeczywiście proste błędy.
Chinki podobne warunki fizyczne. W deblu koreańskim znacznie wyższa, ta nieco wyżej sklasyfikowana Sok Hayung. Teraz serwuje Jeon Ji-hee. No, nie trafia, proszę Państwa, Muzi. Wydawało się, że taka wykładanka klasyczna, tylko uderzyć i będzie w stole, ale tak się nie stało. Teraz zobaczymy tę akcję.
Rotacja troszeczkę zmieniona
I była po siatce, faktycznie.
po siatce. Także to są tylko pozory, że to jest łatwe, a to jednak zmiana rytmu, trzeba się ustawić. Gra bardzo ładna, otwarta, co jest ważne.
Tak, no zaczął się przecież od wysokiego prowadzenia Chinek, a teraz mamy blisko taki wynik, który jeszcze daje szansę Koreankom, tyle że 9-7 dla Chinek i ich serwis.
Tak, tak.
Zasygnalizowała koleżance odbiór. Koreanka, no i wyrzucają. A więc setball będzie. Doszły, odrobiły straty. Wydawało się, że ta końcówka będzie bardzo emocjonująca, ale już 3 punkty i setball dla Chinek.
Tam, gdzie Koreanki mają szansę, tam, gdzie zaczynają akcję, gdzie zaczynają atakować, nie dają atakować zawodniczkom chińskim, bo o, drugie takie zagranie
Ależ technicznie bardzo ładne to wygląda, bardzo ładnie to wyglądało i to właśnie jest ta, o której wspominałem, ta wyższa w tym gronie Seo Hayung.
światowej klasy zagranie, to wyczekanie, to nie było szybkie zagranie ze stołu, tylko wyczekanie, także zawodniczka chińska do ostatniego momentu nie wiedziała, co zrobi Koreanka. Rzeczywiście, dwa takie zagrania w tej grze, rzeczywiście to jest światowa klasa. Tak, tam gdzie zaczynają, grają ofensywnie, zdobywają punkty.
No i odrobiły 2 punkty.
Trener chiński jak zwykle czujny, czujny jak ważka.
No, w takim momencie kilka razy już mówiliśmy o tym, że w dobrych, dobrych chwilach są brane te czasy.
No generalnie trenerzy to są właściwie, można powiedzieć, w 100% byli zawodnicy, to czują, zwłaszcza że z boku nie ma takich emocji jak przy stole i trener potrafi to bardziej trzeźwo ocenić.
Time. Time, please.
10-9 po czasie, 1-0, 10-9.
9.
Bardzo ważne, szczególnie, szczególnie dla Koreanek.
11-9.
No jednak nie.
Tak.
Nie udał się ten atak niższej z Koreanek Jeon Jihi. Nie trafiła precyzyjnie forehandem i w tym momencie 2-0 w finałowym pojedynku debli na turnieju World Tour w Kuwejcie. Chinki dzieli od zwycięstwa już tylko jedna wygrana partia.
Właściwie to był kontratak, niedokładne podanie Koreanki i tu już partnerka mogła tylko ratować się bardzo ryzykowną rypostą, której nie zdążyła. Tak, i w powtórzeniu, w powtórce widać tutaj to super zagranie po przekątnej. To kolejna ładna, piękna akcja. Tak jakby brakowało kropki nad i w zespole Koreanek.
To the seat. Third game. Cheon to serve. Love all.
I zaczynamy trzeci set. 2-0 Liu Mu.
Love 1.
Na pewno już bardzo ciężko będzie w tym momencie pozbierać się Koreankom, ale one zawsze walecznie do końca. Tutaj niewygodna piłka do flipa forehandem. Bardzo ciężko się do takiej piłki ustawić, aby zaflipować ze strony backhandowej forehandem. Minimalnie chybiona.
2-1.
No i teraz znów znakomite zagranie Seo Hayung.
Tak. Zdążyła zareagować, znakomicie skontrowała. Po prostej tutaj już nie miała szans zawodniczka chińska.
No wydawało się, że dogodna sytuacja.
Tak. Bo była dogodna.
No właśnie, sporo, sporo błędów tej niższej z Koreanek.
Bo była.
Troszkę słabiej się prezentuje, przynajmniej w tej fazie gry, bo wcześniej grały bardzo równo.
Troszeczkę to zagranie flipem po odbiorze serwu Chinek jest zbyt, zbyt pasywne. Zawodniczki chińskie grają z tego dość agresywnie. I tu mi się wydaje, że jednak więcej agresji w wykonaniu zawodniczek koreańskich. One muszą zagrać agresywniej przeciwko takiej parze, znakomitej parze, jaką jest para chińska. Pomimo tego, że są obie praworęczne, to jednak te backhandy ich są światowej klasy.
Pomysł był dobry na zakończenie tej akcji, ale zabrakło precyzji. Nie mówię o tej akcji, o tej wcześniejszej, kiedy Koreanka atakowała po prostej forehandem.
Tak, najładniejsze są te akcje i rzeczywiście stojące na wysokim poziomie, jak jest gra otwarta, nie ma tego pierwszego agresywnego tempa.
4,
Backhand, forehand
5, 2,
jednak się nie mieszczą. Chinki widać po minach dość pewne, bo i grają pewnie i wynik jest dla nich dość korzystny.
2-6.
No, próba zagrania flipem forehandem chybiona i to chyba dość znacznie. Prawdopodobnie do końca nie rozczytała rotacji, bo nie jest to też zawsze takie proste. Tutaj ponowienie tego flipa ze strony backhandowej, tym razem skuteczne, ze zwodem bardzo, bardzo głęboko do strony backhandowej, gdzie nie sięgnęła zawodniczka chińska. I tylko agresja ratuje zawodniczki koreańskie. Tak, to było niezłe końcową piłkę, jak tutaj wspominaliśmy, znowu leworęczna niższa zawodniczka koreańska zepsuła. A tym razem bardzo dobrze, tak, tym razem bardzo dobrze wyblokowała.
No ale teraz kapitalnie.
Bardzo silny atak chiński, a partnerka poprawiła.
To, co powiedziałeś wcześniej, jak się otworzą, jak ta gra jest bardziej otwarta, kiedy dochodzi do takich wymian, to wówczas zwiększają się szanse Koreanek.
Tak, zwiększają się przede wszystkim dlatego, że jedna z nich jest otwarta forehandem. Właściwie dwie. Właściwie dwie, bo tak, leworęczna, praworęczna.
Leworęczna również. Ale teraz już przejęły inicjatywę od początku tej akcji Chinki. I zdobywają ósmy punkt, coraz bliżej do zwycięstwa w finałowym meczu gry podwójnej. No tak, w momencie, kiedy zepchnięte są do defensywy, no właściwie tracą szansę na wygranie takiej wymiany Koreanki.
Tak, to jest początkowa faza akcji, bo właściwie Chinki cały czas atakują i jeżeli wzniosą się na wyżyny umiejętności Koreanki, no to wtedy skontrują, wyłapią, ale to jest jedna, dwie piłki na pięć. Za mało tutaj własnej inicjatywy, troszeczkę chyba.
To było trochę szczęścia, dosłownie po kancie stołu spadła piłka i punkt dla Koreanek. No, niestety ten blok nie był skuteczny, atakują cały czas, tym razem w roli atakującej Muzi. I jest piłka meczowa.
10-6, przepraszam.
11-6.
Jeszcze będzie trzeci set. Już się pośpieszyłem, więc 11-6. No i wszystko jasne. A więc 3-0 wygrywają Chinki. No były faworytkami, co do tego nie ma żadnych wątpliwości.